Publicznej pojawiają się propozycje podziału naszego województwa. Przeważnie ma to związek albo z kampanią wyborczą, albo tuż po kampanii wyborczej. Tak jest i tym razem. <clears throat> No, znaczący politycy Prawa i Sprawiedliwości, głównie z miasta Radom, lansują taką wizję podziału naszego województwa na dwie, dwie części, część stołeczną, bliżej nieokreśloną według ich informacji i tą część poza, pozastołeczną. Chciałbym Państwu uzmysłowić, <clears throat> jakie konsekwencje taki podział by przynosił dla całego naszego regionu. No i udowodnić, że pomysł jest po pierwsze irracjonalny, po drugie, no powiedziałbym, bezsensowny i nie, nie ma żadnych przesłanek ani ekonomicznych, ani społecznych, ani historycznych, ani rozwojowych, żeby do takiego podziału dążyć. Taką krótką prezentację przygotowaliśmy, która będzie mówiła o skutkach podziału. Tutaj na ekranie będę chciał pokazać Państwu właśnie te argumenty. Proszę Państwa, jednym z argumentów, którą politycy PiSu lansują, jest to, że jakoby taki podział województwa w nowym budżecie Unii Europejskiej, czyli w nowej perspektywie na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, spowoduje dodatkowe pieniądze dla Polski i dla Mazowsza, tak?
Wspomina, że nie będzie przecież.
Więc proszę Państwa, po pierwsze to jest teza nieprawdziwa, dlatego że jeśli chodzi o decyzje struktur europejskich, a dokładnie decyzje, które zostały podjęte przez ostatnią Radę Europejską, czyli głowy państw, ta sprawa jest przesądzona.
Będzie.
Przypomnę, że my od dwa tysiące jedenastego roku zabiegaliśmy o podział statystyczny naszego województwa, powtarzam, statystyczny, a nie administracyjny. I w wyniku tego tych starań w dwa tysiące szesnastym roku instytucje europejskie podjęły decyzję o podziale naszego regionu na y, y, dwie jednostki statystyczne drugiego rzędu. Całe Mazowsze stało się y, takim makroregionem pod nazwą Województwo Mazowieckie i zostało podzielone na dwa obszary. To jest o tyle ważne, że tak jak tu Państwo widzicie, na tej małej, o, coś się tutaj Na, na tym ekranie się nie, nie odznacza ten wskaźnik. Proszę Państwa, na tym małym wyrysie widać ten podział na dwie części. Część metropolitarną, położoną centralnie, która składa się z Warszawy i dziewięciu otaczających powiatów. I tutaj wskaźniki dochodowe, jeżeli chodzi o produkt krajowy brutto na głowę mieszkańca w stosunku do średniej europejskiej, do dwudziestu siedmiu krajów, bo już bez Wielkiej Brytanii, to jest sto pięćdziesiąt sześć procent produktu krajowego brutto na głowę mieszkańca. To powoduje, że ta część centralna jest traktowana w nomenklaturze unijnej jako region lepiej rozwinięty. Ta pozostała część, czyli pozostałe trzydzieści dwa powiaty, również subregion ostrołęcki, czyli ta część, tak jak widzicie Państwo, na jasno zaznaczona, no to jest tutaj wskaźnik na poziomie sześćdziesiąt procent średniej unijnej, co sytuuje tę całą przestrzeń jako region słabiej rozwinięty. W konsekwencji tego pieniądze przeznaczone na wsparcie w ramach polityki spójności, na wsparcie dla regionów, będą dla Polski przyznane na nie szesnaście województw, tylko siedemnaście regionów. Przy czym będzie jeden region lepiej rozwinięty, czyli ten, ta metropolia warszawska, tak jak tutaj zaznaczona jest tym bordowym kolorem. Dwa regiony przejściowe, czyli takie, które mają wskaźniki rozwoju regionalnego, czyli produkt krajowy brutto na głowę mieszkańca między siedemdziesiąt pięć a sto procent średniej unijnej, czyli to jest Wielkopolska i Dolny Śląsk w tym okresie teraz będą tak usytuowane. I proszę Państwa, czternaście, powtarzam, czternaście regionów słabiej rozwiniętych, w tym oczywiście Mazowsze to regionalne. I teraz proszę zwrócić uwagę, już jest przeznaczona kwota, to jest pięćdziesiąt sześć przecinek dziewięć dziesiątych miliarda euro, przy czym przydział taki wstępny na poziomie Rady Europejskiej jest, że lepiej rozwinięty, czyli stolica i te otaczające powiaty, to jest sto milionów euro na wsparcie rozwoju regionalnego, no bo inne też oczywiście programy krajowe tam będą obowiązywały, ale mówimy o rozwoju regionalnym. W okresie przejściowym cztery przecinek jeden miliarda euro, czyli mniej więcej po dwa miliardy euro. Tyle my mamy teraz w tym okresie dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia. Dokładnie mamy teraz dwa miliardy osiemdziesiąt pięć milionów euro. I proszę Państwa, czternaście, tak jak powiedziałem, regionów słabiej rozwiniętych, w tym Mazowsze regionalne, gdzie jest przeznaczonych pięćdziesiąt jeden przecinek siedem miliarda euro.
Więc Mazowsze będzie uczestniczyło, będzie miało tą pulę dla obszaru metropolitarnego i odpowiednio przeliczoną w stosunku do liczby ludności, też innych wskaźników rozwojowych, P K B i też poziomu bezrobocia, udział w tych pięćdziesięciu jeden i siedem miliarda euro. Nawet gdyby to podzielić przez czternaście, to widzicie Państwo, że tu mówimy o poważnych pieniądzach, które muszą być, muszą być skierowane do tej pozostałej części Mazowsza. Dlatego ten argument o potrzebie podziału jest nieprawdziwy. Bo nawet jeżeli byśmy teraz podzielili administracyjnie to województwo, to ani jedno euro nie będzie dodatkowe. Czyli to jest już przesądzone, zdecydowane i o tym mowy dalej być nie może, żeby jakiekolwiek dodatkowe pieniądze z tego powodu spłynęły. Dodatkowe pieniądze mogą być w ramach programu operacyjnego Krajowego Polska Wschodnia, o który zabiegamy, a ciągle nam rząd, tak powiem, mówi wbrew. Proszę Państwa, druga teza to jest taka, że mówią e, politycy PiSu, że Warszawa wysysa wszystkie soki, zabiera pieniądze. Czy to jest prawda? Popatrzmy, proszę Państwa, na koncentrację e, przedsiębiorstw. Wszystkich podmiotów gospodarczych na Mazowszu mamy ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy zarejestrowanych. Od mikroprzedsiębiorstw, czyli takich jednoosobowych nawet firm, poprzez małe, średnie i duże. I zobaczmy, gdzie jest koncentracja tych przedsiębiorstw. Proszę Państwa, ponad prawie sześćset pięćdziesiąt tysięcy, czyli siedemdziesiąt sześć procent przedsiębiorstw jest zarejestrowanych w przestrzeni metropolitarnej, a ledwie ponad dwieście pięć tysięcy, czy dwadzieścia cztery procent jest zarejestrowanych w tym obszarze Mazowsza Regionalnego. No jakie to ma konsekwencje? No oczywiste, tak? Bo jeżeli mówimy o rozwoju w ogóle i o dochodach, no to jest to zawsze pochodna przecież nie administracji. To nie urzędy generują dochody, tylko dochody generują firmy. I tutaj patrzcie Państwo, jak to się przekłada na dochody z podatku dochodowego od osób prawnych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Otóż okazuje się, że ten obszar metropolitarny w naszym budżecie wygenerował dochody na poziomie dwóch miliardów złotych. Natomiast ta cała przestrzeń tych trzydziestu dwóch powiatów, e, czyli Mazowsza Regionalnego, trzysta trzydzieści osiem milionów. To jest bardzo precyzyjnie policzone, e, i widać wyraźnie, że Warszawa generuje dochody, a nie je odbiera czy, czy je wysysa. Tak? Tutaj widzicie Państwo, że tutaj no, głównie te najciemniejsze punkty to jest Warszawa, to jest pewnie około tam półtora miliarda złotych. No są oczywiście pojedyncze takie punkty jak Płock, ale to ze względu na funkcjonowanie Orlenu, tak, czyli największej polskiej firmy.
I proszę Państwa, no, teza jest taka, że jeżeli wyjmiemy ten obszar, który przynosi największe dochody, no to y, po pierwsze stworzymy dość biedny region. Po drugie, taki region nie tylko będzie miał problem z utrzymaniem własnych, y, własnych instytucji, ale na pewno nie będzie mógł pomagać. Nie będzie mógł pomagać samorządom gminnym, samorządom powiatowym, organizacjom pozarządowym, bo nie będzie miał nadwyżki na to, żeby to mógł robić. Popatrzcie Państwo teraz na wydatki z budżetu województwa w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zobaczcie, region mazowiecki regionalny wydaliśmy miliard sześćset pięćdziesiąt milionów złotych, czyli sześćdziesiąt jeden procent, a w stołecznym miliard złotych, czyli trzydzieści dziewięć procent. Czy to jest odwrotna od tej tezy, to jest dowód na to, że większość pieniędzy w naszym budżecie skierowana jest poza obszar metropolitarny. Na tym polega polityka wyrównywania rozwoju i na tym polega polityka redystrybucji dochodów. To jest bardzo ciekawy slajd. Jak wiecie, my uruchamiamy co roku programy wsparcia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku różne programy wsparcia to było ponad sto dwadzieścia milionów złotych. I zobaczcie, siedemdziesiąt pięć procent z tych programów wsparcia trafia do obszaru pozametropolitarnego, a ledwie dwadzieścia pięć procent do tego obszaru tych dziewięciu, dziewięciu powiatów. Jeszcze ciekawiej to jest, proszę Państwa, to jest porównanie e, dochodów podatkowych e, w poszczególnych subregionach w stosunku do e, późniejszych wydatków e, w, na inwestycje. Mówimy wyłącznie o inwestycjach. No i zobaczcie, no właśnie na tym polega redystrybucja, że następuje olbrzymi przepływ pieniędzy.
No ten płocki jest najbardziej oszukany.
No jest oszukany, ale możemy tak tego nie nazywał oszukanym. No ma duży poziom dochodów ze względu na Orlen, natomiast no, inwestycje są oczywiście też przyzwoite, ale, ale mniejsze niż dochody, ale w takich kategoriach, jak tu pan starosta powiedział, oszukany, to największym donatorem jest znowu Warszawa, tak?
Żartuję.
Zobaczcie też, że to porównanie zawsze jest na korzyść tych grup powiatów, tych jednostek statystycznych pozametropolitarnych. To jest ten transfer poziomu pieniędzy. No i to udowodniłem teraz, że to jest nieprawdziwa teza, że ta Warszawa wysysa wszystko i hamuje rozwój województwa.